S T B jeden wjeżdżający. Może uda mi się... Tak jest, zobaczcie, dostał drugą gąsienicę z damage'em i teraz on zginie za to zagranie. I znowu nie zdążyłem, typek podjeżdża, więc zajmę się typem. On nie będzie mieć dużych szans jeden na jeden, ale T pięć cztery jeden już niestety ma jakieś szanse. pięć osiemset, stalowa ściana. Trochę podbijałem tych strzałów i chcę pomóc w mieście, bo widziałem, że tu jest bardzo agresywne zagranie i ja będę mieć ogień krzyżowy na to wszystko, to jest najlepsze. Siemanko widzowie, witajcie, bitwy na żywo M czterdzieści osiem Pattonem. Było trochę komentarzy, żebym nim zagrał, opowiedział co i jak, co sądzę, czy warto, czy nie warto, to oczywiście w tym odcinku, ale zanim przejdziemy, to drobna niespodzianka, ponieważ każdy z was może wygrać pięćset golda ode mnie z okazji takiego mini konkursu. A o co chodzi z tym pięćset golda? Mam współpracę z taką grą strategiczną Call of Dragons, taki fajny klikacz, zobaczycie sami, jest bardzo intuicyjna i tutaj jest link, z którego musicie pobrać gierkę, co ważne, musi być adblock i V P N wyłączony, więc może skorzystajcie z innej przeglądarki, jeżeli tam macie. Pobieracie grę z tego linku. Ważne, żeby nie było e, tych dwójki, jedynki w nazwie, tylko normalny taki link, bo jak kilka razy klikniecie, to to nie będzie zaliczać. Trzeba wbić piąty poziom miasta, to jest bardzo proste, zajmuje to no mniej niż godzinkę, powiedziałbym, dołączenie do przymierza analogicznie mniej niż godzinkę. No i wbicie jedenastego poziomu zajmuje, powiedziałbym, trzy dni, gdzieś po godzince grania, dlatego że tam się puszcza takie budowy i one trwają po kilka godzin czasami, więc warto sobie z tym stoperem, ale serio, w trzy dni, jak, jeżeli ktoś was wejdzie po godzince, no to wtedy wbije ten jedenasty poziom. Warto korzystać ze wszystkich tych boosterów i z tej specjalnej waluty, która tam jest. Ogarniecie, jest to serio bardzo intuicyjne, a to jest cel tej mojej kampanii. Obecnie to wygląda tak, że mam połowę tych wszystkich, jeszcze wbijają widzowie ten jedenasty poziom, bo to dłużej trwa. No a czas na to do, do końca tej kampanii to jest godzina trzynasta dwudziestego drugiego marca, więc jeszcze są trzy dni, więc jeżeli byście teraz zaczęli, to na luzie zdążycie. Polecam wam serdecznie, będzie mi bardzo miło. No i poza tym każdy z was, kto to wykona, ma jeszcze szansę na wygranie dowolnego czołgu premium ósmego tieru. Taki krótki giveaway odbędzie się też na którejś z transmisji. Wystarczy zgłosić się na Discordzie, tutaj wysyłacie screena z waszym nickiem i to, że wbiliście ten jedenasty poziom, dostajecie z automatu pięćset golda, napiszecie tam nick z gry i to tak naprawdę tyle. Lecimy z filmem. A my już wracamy do bitwy, Lion wjeżdżający. Ja chyba nie będę ryzykować, no bo zobaczcie, od nas wjechał T V P. Lion jest bardzo obity, są dwa Leopardy i wjechał drugi T V P jeszcze ze środka mapy i gdybym ja tam podjechał, to na dziewięćdziesiąt procent ginę. Nasz T V P, okej, odda magazynek, ich T V P został zmasakrowany przez Grilla, Leoparda i Progetto, ale mimo wszystko nie byłem pewny tego zagrania, bo bałem się, że zginę i zamknę się i nie będę mieć drogi ucieczki. Chociaż Bezeta wjechała do góry i ta Bezeta jest fajnym czołgiem ciężkim, który może zrobić różnicę i teraz już nie bałbym się tak, żeby pojechać na górkę, ale w momencie jak o tym myślałem, to byłoby ryzykowne, dlatego postaram się dać wsparcie na drugiej stronie już, bo już jest za późno. Pomyślałem, że pojechanie tutaj będzie dobre, bo nie mamy żadnego czołgu. Zaletą Pattona jest bardzo dobry zasięg widzenia.
Jeden z najlepszych chyba wśród medów dziesiątego poziomu. Ogólnie amerykańskie czołgi słyną z tego zasięgu widzenia i ja będę chciał świecić te pojazdy dla moich sojuszników. Kolejna zaleta Pattona to powiedziałbym, że dobre uszkodzenie na minutę. Czas skupiania działa jest też całkiem w porządku, ale niestety rozrzut na sto metrów, czyli wielkość celownika, to nie jest jakiś, jakiś wielki atut tego pojazdu, bo są czołgi lepsze, na przykład Centek A X, które potrafią, no, które mają bardziej przyjemne działo do snajpienia. Ogólnie rzecz biorąc, Patton niby ma pancerz, ale jak ktoś przerzuci się na to złoto, to ten pancerz nie do końca funkcjonuje i to nie jest taki pewniak, nie jest to taki typowy amerykański czołg, gdzie można podjechać na wieżę, gdzieś pograć i coś poodbijać. To jest takie bardziej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt niestety. I ogólnie rzecz biorąc, gdybym miał na przykład dać wam odpowiedź na pytanie, czy warto robić Pattona, w obecnych parametrach i obecnie to, jakie mamy dobre medy typu Centek, A X, Leopard jeden, nie wiem, jeszcze jakie sto dwadzieścia jeden B, czy nawet zwykłe sto dwadzieścia jeden, obiekt sto czterdzieści, to odradzam robienia Pattona. Uważam, że Patton nie jest aż taki wyborny, są lepsze medy w wocie. Bardzo wielką wadą Pattona jest kamuflaż, który jest gorszy nawet niż E pięćdziesiąt M. A to już jest wyczyn, bo niemieckie czołgi nie słyną z jakiegoś super kamuflażu. I to jest drugi najgorszy kamuflaż wśród wszystkich medów dziesiątego poziomu w grze. Tylko gorszy ma M sześćdziesiąt Patton. No ja zbiorę od arty. Nie chcę wchodzić w tą wymianę, bo to jest strzał, który mogę zebrać za siedemset pięćdziesiąt od E cztery. Dlatego poczekam, aż ona się odwróci, bo to jest bardzo nieopłacalne. E cztery strzeliła, co z tego, że nie zadałem tych uszkodzeń. W większości tego typu sytuacji warto poczekać, warto nie zbierać takiej buły, bo to jest bardzo nieopłacalne. Tak samo jak ten strzał był słaby akurat. Ale dobra, już teraz się skupiam i oddam strzał z damage'ą i z gąską. Tamten poprzedni nie miał prawa wejść, to był mój błąd zdecydowanie. Szkoda, że przeze mnie, jakby nie patrzeć, Progetto nam zginęło, ale mamy otwartą całą stronę, no bo wszystkie czołgi są zaświecone oprócz proga, e, lodówka wiadomo gdzie jest. Będę podjeżdżać, będę mieć bicie na Leoparda jeden po lewej stronie, pewnie zaświecę też lodówkę, może dużo po spocie wleci dzięki temu. Wygraliśmy na drugiej stronie, więc ta bitwa nie będzie jakaś epicka, ale postaram się w dzisiejszym odcinku coś pokazać. W ogóle bardzo długie ogłuszenie, nie wiem ile sekund to dostałem. Lodówka na spocie, wrzucę heki, nie wiem czy złapię ją tu zaraz. Full H P nawet ma ta lodówa. Skupiam. Możliwe, że trafiłem, bo to całkiem dobrze leciało. Patton po wyjściu na pewno, w sensie jak e, Wargaming e, to było, <laughs> o kurczę, kilka dobrych, a jak nie kilkanaście lat temu, opublikowało medy dziesiątego tieru, w tym właśnie tego Pattona, to pamiętam, że ja jakoś nigdy fanem jego nie byłem, wolałem dziewiąty tier, tego Pattona dziewiątego tieru, ale z biegiem czasu ten Patton dziewiątego tieru, jak i ten dziesiątego tieru mocno stracił, bo po prostu powchodziły inne czołgi, a co ciekawe, wam mogę powiedzieć, że na rosyjskim serwerze Patton dostał buffa.
I on bodajże strzela za więcej. No tak, lodówka to zawsze lodówka. Ale zobaczcie, po asyście wpada coś, wielkiej tragedii nie ma. A to są wyniki końcowe. Zaczęło się od potężnej plomby od lodówki. Jak się ten film skończy, to zobaczymy. W ogóle grałem bitwę z C C-kiem, Benzo C C na S T B osiem tysięcy dwieście zrobił, gratki dla niego, a ja dostałem plombę od lodówy. No trudno, zobaczymy. Gorzej być nie może od takiego początku. Bardzo ciekawy matchmaking, losowanie bez artylerii z ósemkami, kilka niszczycieli. Ja pojadę chyba na górkę. Mobilność Pattona nie jest jakaś dobra, dlatego gram między innymi z turbosprężarką w tego typu sytuacjach, ale o wyposażeniu to opowiem może po tej bitwie. Pokażę wam co i dlaczego wybrałem, jakie modyfikacje polowe też. A my zaczynamy podjazd pod górkę, jest S T B jeden wjeżdżający. Może uda mi się... Tak jest, zobaczcie, dostał drugą gąsienicę z damage'em i teraz on zginie za to zagranie. I dzięki temu my będziemy mieli górkę i oni nie będą mieć dziesiątego tieru. To było bardzo ważne, żeby poczekać, aż on skorzysta z tego zestawu naprawczego i dopiero potem oddać ten strzał. I dzięki temu S T B K nie ma. Niby takie proste, ale no zobaczycie sami, jak będziecie grać, że to nie jest takie łatwe. Trzeba mieć tą cierpliwość i wyczucie tej sytuacji, żeby to zrobić, bo nie zawsze tak da się to zrobić, ale z biegiem doświadczenia, jak będziecie próbować, to zobaczycie, jak cholernie skutecznie jest to zagranie. Zresztą sami widzieliście w sumie. Dobra, kontuję się na tego Progetto. Rykoszet, niedobrze, ale będziemy mogli wypychać T pięć cztery jeden, te wszystkie czołgi. Niestety dostałem, ale za zero, więc spoko. Nie wiem, czy T pięć cztery jeden ładuje, czy nie, bo ja chciałbym wjechać na górkę, bardzo chciałbym wjechać na górkę. I tak wydaje mi się, że może być teraz to okienko, że mogę zabrać jeden strzał za to. Tak jest, jeden strzał to jest wymiana opłacalna, bo teraz będę mieć dobrą, bardzo dobrą pozycję. Zobaczycie zresztą sami. Skorpion tutaj, Emil w ogóle jak jest wycofany, to jest dziwne zagranie, ponieważ Emil jest topowym czołgiem w tej bitwie, to jest, nie ma czołgów ciężkich, a dziewiąte tiery czołgi, to są jedyne czołgi ciężkie, to najwyższe i Emil mógłby zrobić tu sporą różnicę na jakichś pozycjach grając na wieżę, on sobie snajpi i gra tak e, no pasywnie, powiedzmy sobie szczerze. Muszę uważać, bo jak jestem wykryty, to mogę dostać od czołgu, który stoi sobie tutaj, między innymi, ale z drugiej strony też chcę, też chcę strzelić do tych przejeżdżających pojazdów i oni nie mają kompletnej pozycji. Mamy przejętą górkę, przejętą tą lewą stronę, odbijamy i strzelamy tak naprawdę jak do kaczek, więc wygląda to rewelacyjnie. Tylko muszę pamiętać o tym, że jestem wykryty i zobaczcie, pancerz Pattona. Akurat w tym momencie dostałem we włas i mnie przebił ten obiekt, ale i tak O, teraz coś odbiłem. Jak widzicie, znowu dostaję tutaj kilka wad w jednym, czyli połączenie kamuflażu z pancerzem. Dobiłbym tego Szarfutura, ale już mi się schował. Oni mogą odbijać górkę, bo na górce aż tak kolorowo nie jest. Brakuje nam czołgu, który znajdowałby się na dole, ponieważ jeden czołg na dole plus jeden czołg na górze to jest ogień krzyżowy, który jest nie do przejścia praktycznie. Jeżeli to są jakieś dobre czołgi, no to nie jest to łatwe zadanie dla przeciwnika, żeby wjechać na górkę przy takim rozstawieniu. Myślę nad załadowaniem złota, żeby przebijać tego typa, no bo zobaczcie, co się dzieje po lewej stronie. Znowu będę mógł strzelać do tych czołgów, więc strzelam do obiektu czterysta trzydzieści, ale jednocześnie kontroluję, czy oni nie będą wjeżdżać. I tu nie zdążę, może się cofniesz? I znowu nie zdążyłem, typek podjeżdża, więc zajmę się typem. On nie będzie mieć dużych szans jeden na jeden, ale T pięć cztery jeden już niestety ma jakieś szanse. Nie zdążyłem. T pięć cztery jeden obijane. Typ strzelił, więc może zajmę się typem, albo dobiję T pięć... Dobra, dobijam typa. Ok, T pięć cztery jeden znowu strzeliło. Zaraz tu będzie lodówka na celowniku, czy Szarfutur dobije T pięć cztery? Ale T pięć cztery jeden może ładować w tym momencie, więc może ja zajmę się lodówką, czy gdzieś tutaj będzie pokazana, albo tym tedekiem. Dobra, dobijam T pięć cztery jeden. Lodówka zjechała na dół, pięć tysięcy na liczniku. Ładuję H E K na lodówę, ale... Fajnie by było się zemścić za ten pierwszy strzał, który widzieliście. No czy wychylisz się, kolego? Szczerze, wątpię, żeby się wychylił. Ale jak standard B podjedzie? Dobra, może spróbuję gdzieś tu od dołu. Z drugiej strony lodówka może być celowana. Zobaczmy. Piksele jakieś są. No i oczywiście nie przebiłem dwieście dwadzieścia pięć, a lodówka będzie desperacko wyjeżdżać po standarda. Standard nie trafił, lodówka chyba też nie trafiła. Dobiłem za sto trzydzieści sześć. To nie jest do końca to, o co mi chodziło, ale nie zdążę, nie zdążę pojechać po tego włoskiego niszczyciela, bo jestem trzeci. Chociaż może, może? Zdążyłem. Piąty frag wpada na moje konto. pięć osiemset, stalowa ściana. Trochę podbijałem tych strzałów, było próby kątowania jakieś, było też coś tam granie na wieżę. No to były ósme tiery, powiedzmy sobie szczerze, duży kaliber, ale to zagranie i zmasakrowanie tego S T B K moim zdaniem było najważniejsze, bo gdyby on wjechał na górkę, to ta bitwa nie układałaby się tak łatwo i szybko po mojej myśli, by to zupełnie inaczej wyglądało, tak obstawiam. A co do mojego wyposażenia, to mam dwa zestawy. Turbo, wentylacja, dosyłacz. Nie jest potrzebny stabilizator na tym czołgu, to jest fajny plus, bo jest dobra bazowa stabilizacja. I mój drugi zestaw jest taki, że mam wentę, H P i dosyłacz. Dlatego, że Jak rzuci mnie na jakąś miejską mapę, to ta turbosprężarka może aż tak się nie przydać, bardziej H P, ale na większości otwartych map, czy gdzieś, gdzie trzeba będzie zmieniać pozycję, to uważam, że turbo fajnie, bo nie mamy też e, dobrej mobilności. Znaczy mamy ok, ale nic specjalnego jak na meda. Moja załoga to taka trzy perkowa, powiedzmy tutaj cztery, a tu akurat pięć. Wszędzie chciałem dać kamuflaż, dlatego że ten kamuflaż jest słaby. Wszędzie braterstwo, naprawa, nie muszę tłumaczyć, oraz intuicja plus perk pod spotowanie, żeby spotować, ponieważ wybrałem sobie tutaj perk, który zmniejsza okręg celowania, między innymi tutaj dorzuci nam kamuflaż, ale kosztem jazdy wstecz i szybkości napraw zawieszenia. Dlatego też decyduję się na turbosprężarkę, żeby zrekompensować tą jazdę wstecz. A ten kamuflaż jest słaby i to musimy wybrać. Tak samo tutaj tracę na zasięgu widzenia, który i tak jest wyśmienity, ale dorzucę do prędkości naprzód, żeby mieć lepszą tą mobilność, a resztę nie wybierałem i to jest taki krótki opis mojego wyposażenia i tego wszystkiego, co mam wybranego na Pattonie. Lecimy kolejną bitwę. Lecimy. Szturm. Redshire. Mapa, na której powinniśmy przejmować linię A, bo jak sobie tam dojedziemy, no to wtedy wyciągamy wszystkie czołgi po kolei, to jest super pozycja, ale niestety ja jestem za wolnym czołgiem. Nie mam takiej mobilności jak C S i to jest zbyt ryzykowne zagranie, ponieważ dużo czołgów kontruje to wszystko, podjeżdżając tutaj, tak zauważyłem. Dlatego na razie ja zagram sobie w tych sektorach, postrzelam do Pattona, którego nie wiem, czy nie wyrzuciło. Ale jak widzicie, już jest T V P z prawej strony. On sobie gra pewnie w tym krzaku. Więc oddam jakiś strzał na ślepo. Wutek został zmasakrowany. dwieście trzydzieści H P, ale jego pozycja nie miała sensu. Bo ani on nie przejeżdżał tu, ani nie grał tu. Kompletnie jakby stał bez pozycji. Spróbuję tego Pattona jakoś wychylić, no bo sądzę, że jest szansa, żeby do niego... No nie, chciałem załadować złoto, myślałem, że zdążę, ale nie zdążyłem. Tego Pattona niestety nie widać, czyli pewnie się obudził. A moja wymiana tragiczna, za osiemset pięćdziesiąt ja zebrałem. Do ja... Oj nie, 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 to jest błąd, to jest błąd, to jest błąd. Ale mam farta, tylko Progetto może stąd się wychylić na mnie. Ja chciałem ogólnie jakoś kontrować Progetto, ale... No jak widzicie, on mnie kontruje. I też za bardzo nie... Ogólnie nie podoba mi się to, jak ja rozgrywam tę bitwę. Bo... chyba ginę. Progetto raz. Okej, Progetto nie strzeliło mnie drugi raz. Ale źle, źle to wygląda. Uciekam sobie stąd. Muszę gdzieś się wycofać. Myślę, że ta pozycja może być spoko, jeżeli oni będą tak agresywnie się wychylać. I Patton dostał ode mnie. W Z też może tu się wychylać. Więc chwilę tu poczekam. T trzydzieści stąd. Tak myślę, że będę mieć dobre bicie na niektóre te pojazdy.
Aj! Chciałem strzelić na ślepo, on dostał spota, szkoda. To mógł być mój frag. Jak widzicie, tu się przewaliło drzewko, ktoś tutaj sobie gra, może to być T V P K. Oni mogą jechać po naszego Hori, więc stąd zapewne, zapewnię jakieś wsparcie mu. Bo tak po H P przegrywamy i pozycyjnie ta strona nie wygląda dobrze. Ona będzie raczej przegrana. Druga strona może być wygrana, chociaż kran to jest oczywiście bardzo mocny czołg, który trzyma flankę. Patton tank do mnie strzela. Ale uważam, że moje zagranie, biorąc pod uwagę to, ile mam H P, jest odpowiednie. Nie, nie rozumiem tego gościa. Dobra, jakiś kolejny strzał na ślepo, żeby się nie nudzić. Ciekawe, czy oni będą do-, dojeżdżać, czy nie. O, pojawiła się Teseta. To też ważne jest. Czy Teseta zostanie rozwalona? Manticora nasza z nią walczy. Aha, i zobaczcie. Przez całą bitwę nikt nie podjeżdżał na linii A i cały czas czekałem na to zagranie, a teraz grill tam się chyba ruszył, a mnie nie ma na pozycji. I W Z zaczyna się wychylać, dobra. Skupiłem i nie ma W Z. Podjeżdżam pod grilla. Myślałem, żeby nie jechać na lewo, ale jeżeli grill się ruszył, to ja też się ruszę. No i też w konsekwencji zaczynamy wygrywać, no bo wygraliśmy tam na lewo, light rozwaliliśmy. Wiem, że ten T V P powinien być w tych krzakach na wprost, obok grilla. I jest grill. Ja ładuję H E K, cofam się tak za krzaków, żeby nie dostać spota, ale... Kurczę, grill mi się schował. Czy T V P tu będzie jechać? O, to jest pytanie. Muszę tego grilla jakoś zająć, albo bardziej zablokować. Jest T trzydzieści. Ja nie mam spota.
Are you sure about that?
Albo mam. Mam spota. Muszę się chować. T V P prawdopodobnie jest tutaj, T trzydzieści tu, grill tu. Grill jest zamknięty w tej wydmie, nie wiem, w tej dziurze może bardziej. Może T V P będzie przejeżdżać, może zaświecę T trzydzieści. Mam dobry zasięg widzenia, wręcz bardzo dobry. Ale nie trafiam. Teraz mogę mieć spota, a grilla już nie ma. Niestety, jestem na jeden strzał od T V P K i to nie pomaga. Załadowałem złoto, to nie wchodzi. Bitwa tragiczna, źle to rozegrałem, naprawdę. Jakby nie jestem przyzwyczajony też do końca, żeby grać tę stronę i było to widać, że popełniłem bardzo prosty błąd. Myślałem, że coś mogę zrobić, ale to nie miało sensu. Dobra, muszę jechać, no bo nic innego nie zrobię. Chciałem zagrać zachowawczo, a i tak zagrałem zbyt agresywnie. Mianowicie zazwyczaj przejeżdżam sobie tutaj, ale powiedziałem sobie, że gram Pattonem, to nie ma co, więc zagram tutaj, a i tak gdzieś przejechałem głupio. No szkoda, ale nauczka na przyszłość. Najważniejsze, żeby uczyć się z waszych błędów, z tych porażek, z tych zagrań, które nie wychodzą. Bo gdybym miał więcej H P, to mógłbym sobie na więcej pozwolić i, i nie miałbym aż takiego słabego wyniku. A tu jeszcze jeden strzał wpadnie na T V P K.
No i to tyle. No w tym wyniku nie ma nic specjalnego do omówienia. Gratki dla Super Conquerora sześćset. Lecimy dalej. O, i tu mamy przykład mapy, gdzie zainwestuję więcej punktów wytrzymałości. No wiecie, jak mam więcej H P, to mogę więcej zrobić wymian, teoretycznie. Jakiś jeden więcej strzał przyjąć i wydaje mi się, że to może się przydać. Wiadomo, nie musi, ale lepiej zwiększyć H P niż tą turbosprężarkę, bo ta mapa jest bardzo mała. No i tu się to nie przyda. Korzystając z zasięgu widzenia, może uda mi się kogoś zaświecić tu przejeżdżającego, ale nie zdążyłem skupić tego celownika. A szkoda, bo to mógł być darmowy strzał. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mapa Ensk w trybie spotkania została zmieniona w taki sposób, że te czołgi tutaj automatycznie już będą bliżej miasta i ja ich nie zaświecę, bo wcześniej one pokazywały się po tej prawej stronie. Przypatrzcie się na minimapie, gdzie jest ten punkt spotowania, w sensie punkt respa, tak to wygląda. I ja trochę zaryzykuję, podjadę na tory. Uważam, że to może być dobre zagranie. Może być tragiczne, ale tak patrząc na to, że już ta część czołgów się rozjechała, to najprawdopodobniej spotkam jakiś jeden czołg. No akurat to jest jak pancer. I wejdę z nim w jakąś wymianę, chociaż wiadomo, wymiana z jak pancerem no nie skończy się wyśmienicie. I nie chcę ryzykować, nie chcę ryzykować. Jeden strzał za darmo oddałem, wiem gdzie jest jak pancer. No i zbiorę teraz trzy pociski, bo T V P mnie skontrował. Nie było to jakieś moje ulubione zagranie, nic takiego. Myślałem, że to wyjdzie inaczej. Trudno. T V P zaraz może znowu się wychylać i jak pancer teoretycznie może dojechać, dlatego ja sobie odbiję do tej strony. Tu się schowam do prawej, żeby nie zbierać nic. I chcę pomóc w mieście, bo widziałem, że tu jest bardzo agresywne zagranie i ja będę mieć ogień krzyżowy na to wszystko, to jest najlepsze. I stąd będę mógł sobie obijać te czołgi. W ogóle dostałem po spocie za T V P K. I prawdopodobnie nie będę wykryty, to jest jeszcze lepsze. I zobaczcie, jak Conqueror i A cztery zatrzymały te pojazdy na swoich pozycjach defensywnych, a ja teraz obijam sobie każdego po kolei. sześćdziesiąt T P może dojechać torami i może mi tutaj się gdzieś pokazać, więc muszę być czujny, ale dobijam chyba w pierwszej kolejności Batchata, no bo przede wszystkim mogę na pewno go przebić, a po drugie mogę też rozwalić magazynek. Cały czas sześćdziesiąt T P ładnie trzyma pozycję, no i ja mam strzelnicę po prostu. To było świetne. T V P przejechał, więc mnie wykrył, ale nikt... No teoretycznie Pato mógłby do mnie strzelić. Kurczę, T V P zrobił różnicę, sześćdziesiąt T P przejeżdża. Aj, nie trafiłem. Przegrałem miasto. Już się to wszystko posypało. sześćdziesiąt T P strzeliło. Chciałem bardzo dobić Batchata.
No i dobiłem. I co my tutaj mamy? sześćdziesiąt T P podjeżdżające, dolna płyta. Niestety mi to nie wchodzi. Czy my to utrzymamy? Jest szansa jakaś tam matematyczna, jak patrzę po T H P i to jakie czołgi sto dwadzieścia jeden B. Chociaż obiekta już nie mamy. Nie wiem, czy tu T V P gdzieś się pokaże, Patton. To jest dużo krzaków i można strzelić y, nad torami, pod wagonami. <laughs> Nawiązując do mojego poprzedniego odcinka na głównym kanale. Okej, boję się, bo pestka od sześćdziesiąt T P... O, sześćdziesiąt T P strzeliło. Dobra, jeżeli sześćdziesiąt T P strzeliło, to też mogę mu oddać. T V P się tu pojawił. Nie chcę zabrać od sześćdziesiąt T P. Dojeżdżam tego T V P ka jak pancera od strony torów. Dobra, T V P dostał ładnie. Manticora się pojawiła po prawej stronie. T V P już jest na jeden strzał. Nie wiem, czy pomagać z Manticorą, czy jechać. Jadę chyba twardo. Pojadę, żeby objechać jak pancera, dobiję T V P ka. Chociaż ta Manticora będzie denerwować. Dobra, spróbuję do Manti strzelić. Ona w ogóle tu wjechała. Oj nie, będę mieć sześćdziesiąt T P na plecach. Najgorzej. Oj nie, nie, nie. I zbiorę od sześćdziesiąt T P. Jak pancerz się na mnie odwróci, albo T V P z lewej, jest problem. Muszę przejechać tak. O nie. Nie, no pod... Kurczę, znowu zła decyzja. Z tym... Dwa razy pojechałem tym peronem i dwa razy zwarzywiłem. Ale nie spodziewałem się, że sześćdziesiąt T P mi wyjdzie na plecy. Nie spodziewałem się, że Manticora tak ruszy. Myślałem, że przejadę sobie tu, rozwalam jak pancera, rozwalam T V P K, mam dużo H P, ale było od sześćdziesiąt. Mm. Obiektywnie mówiąc, przegrałem tę bitwę tym zagraniem. I proszę o oficjalne postawienie zakazu wjazdu na tym peronie dla mnie, bo to było słabe. sześćdziesiąt T P dzięki temu, że mogło mnie strzelić w plecy, wygrało na pewno bitwę, jak pancer też. Mm, T V P, no nieważne. Zapomnijmy. Karelia. Jest szansa na rewanż za pierwszą bitwę. Co prawda lodówki nie ma, ale jest jak pancer. Początek bitwy, na podstawie tego co zobaczę, może będę wjeżdżać na górkę, może nie. Widzę, że snajpi tu Leopard, strzelam do S T B K, znowu go gąskuję. Przejeżdża sobie Chieftain snajpiąc. Będzie bokiem, nie zdążyłem. Tu będzie Leopard. Czy ja będę wjeżdżać na górkę? No... Teoretycznie... O, jeżeli F V by zebrał wszystko... Dobra, za F V mogę pojechać. Zobaczcie, teraz nie wykorzystuję go jako taką tarczę, no bo sam on jedzie. Teoretycznie tak, ale w praktyce ja mu nie kazałem tam jechać, po prostu nic złego nie uważam, że zrobiłem, ale on pozwolił na zebranie tych uszkodzeń i teraz wyjadę sobie tu na te medy. O kurde, o tym nie pomyślałem.
Niestety, ale... Okej, dostał ten Super Conqueror. Myślałem, że wyjadę sobie na medy i będę je obijać w plecy, ale Super Conqueror się wychylił. Ja tu pomagam, chowam się od Leoparda, tylko zauważcie, że nie mam mamoraka. Taranuję coś tego S T B K. Dwie sekundy, sekunda. Dosyć często na amerykańskich czołgach pada magazyn amunicyjny. I tu macie przykład. I tak sobie pomyślałem, że mogłem dać pierwszą modyfikację polową, zredukowanie tego, jak dostanę w magazyn o pięćdziesiąt procent, bo jest tam takie, taka modyfikacja, ale pomyślałem sobie, że nie, bo po co, a teraz faktycznie miałoby to sens, bo na Pattonie dosyć często pada amorak, czy na E sześć, czy na M sześćdziesiąt. Doskonale jest mi to znane i też fajnie wrzucić bezpieczne magazynowanie jako umiejętność dla załogi. No dobra, co my możemy powiedzieć dalej? Manticora nadal żyje i Manticora można z wszystkich spotować. Pchanie tego dalej po lewej stronie na pewno nie ma sensu i nie w moim wykonaniu, bo ja tego H P nie mam. No nie, to jest po prostu wjeżdżanie pod artylerię i pod wszystkie inne czołgi. Najlepszym zagraniem będzie albo ustawienie się, czekanie i snajpienie, albo pojechanie na drugą stronę i spróbowanie tam wygrać i widzę, że nasz Batchat i T V P to robią. Ja też spróbuję, chociaż Manticora nasza zaświeciła ich. Hmm. No i teraz dzięki temu, że nasza Manticora wygrała, no to ona będzie świecić prawdopodobnie jakieś niszczyciele i żałuję tego, że nie zostałem na górce, ale z drugiej strony pomogę na tej prawej stronie. Batchat już raz dostał. Mamy T V P K, Batchata, ale te czołgi potrzebują kogoś, kto może zebrać. Teoretycznie ja tego H P aż tak dużo nie mam, ale magazynkiem nie jestem i mógłbym coś rozdzielić z tymi uszkodzeniami. No chciałbym, żebyśmy tu razem podjechali, bo jest szansa. Nawet moglibyśmy od tej strony tu wjechać. I wyjechać na plecy, skasować sześćdziesiąt T P. Ja mogę od takiego Super Conquerora zebrać. Tylko ważne jest to, żebyśmy pojechali razem. O, jest sześćdziesiąt T P. No jestem wykryty na pięćdziesiąt metrów. A, i mogłem nawet strzelić. A, Super Conqueror jest tu. Oj, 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 oj. No to się zadziało. Nasz Batchat musi wjechać, nasz Batchat musi rozwalić. No dobra, to ja rozwalę sześćdziesiąt T P. On rozwali Super Conquerora, więc w sumie całkiem okej wyszło. I jedziemy na drugą stronę, znaczy drugą stronę, na przeciwnika bazę. Ale z mojej perspektywy bardzo to było brawurowe, że T V P tak wyjechał i zginął. Nie do końca było to jakieś świetne zagranie, bo mogliśmy to lepiej rozdzielić, tak analizując, ale to jest random i tutaj każdy bardziej interesuje i dba o swoje punkty wytrzymałości. Jest T V P, skupiam, trafiam, ale to nie zanosi się na jakąś fantastyczną bitwę niestety.
Oj, może jeszcze zdążę? Nie. Dostał sam Chieftain, ale chyba nie zdążę. Chociaż może? Nie, nie udało się. No nie była to fenomenalna bitwa. Lepsza nawet była ta pierwsza. Gdzie spektakularnie zginąłem, ale trzeci exp zrobiłem. Brakowało tej mobilności, też ten Amorak spowodował, że trochę mniej uszkodzeń zadałem. No i w sumie to był Patton. Nic specjalnego, w szczególności jakoś nie polecam. I jest po prostu, bo jest, ale moim zdaniem Centek, A X, Leopard jeden, no dużo innych medów jest po prostu lepsza, a Patton no jest trochę zapomniany i fajnie jakby Wargaming go coś tam delikatnie zbuffowało, jakiś parametr, na przykład, nie wiem, średnie uszkodzenia z czterystu na czterysta dwadzieścia, czterdzieści, to myślę, że wtedy Patton byłby naprawdę warty uwagi, a tak to jest taki duży niedosyt chyba. Tak samo jak na tym odcinku bitwa na Ensku to już w ogóle, ale jakiegoś wielkiego wstydu chyba aż tak nie było. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, ja się z wami żegnam. To elo!